Jest to Sąd Okręgowy Wrocław. Jest to Sąd Okręgowy Wrocław. Czyli to jest korytarz, przejście do przestrzeni sądów rejonowych. A tu jest czytelnia, tu jest czytelnia. Czytelnia, biblioteka tu jest. Ale kiedyś tutaj coś innego było, pamiętam. Tutaj coś innego. Znaczy były książki, ale coś innego tak kojarzę, że było. Czyli szanowni pracownicy, interesanci, zaczynamy akcję Book Crossingu w sądzie. Uwolnij książkę. Przynieś książkę, jeśli nie potrzebujesz. Zabierz książkę, jeśli chcesz ją przeczytać. Książkę zwróć tutaj lub podaj dalej. Aha, czyli załóżmy tutaj można przyjść i poczytać sobie książkę, bo to jest zaproszenie. Jak to traktować? Czy to jest zaproszenie, czy to jest oferta handlowa, czy co to jest? Regał na parterze na wprost biblioteki. No, czyli to jest tutaj ten regał naprzeciwko. Więc zaraz sobie zobaczymy. Dlatego też czuję się zaproszony tutaj, aby właśnie tutaj przychodzić w to miejsce i sobie sprawdzać, jakie książki tam będą. Więc tam jest przejście, aha, to jest punkt ksero i będzie przejście do sądu okręgowego. Dobrze, czyli to jest ta tutaj półka, ta sama informacja. Dlatego czuję się zaproszony, aby tutaj przychodzić do tej korporacji. Tu jest, jak widać, nalepka. Co tam pisze? Regał, półka, biblioteczka. Tam są numery jakieś, dobrze. Więc sobie patrzymy, co tu jest. Sienkiewicz Ogniem i Mieczem. Michał Wojewódzki. Akcja V1, V2, może jakaś historyczna. Technologia informacyjna, nie tylko dla uczniów. O, to ja bym sobie po prostu wziął to poczytał, bo jak nie tylko dla uczniów, to no, ja bym sobie chciał poczytać tak jak można. Niebo w ogniu to jest, a to jest podróż Brendana, Zygmunt Kruczek, Stefan Socha, Geografia atrakcji tu. Kurczę, to ja bym sobie, no sorry kochani, to ja bym sobie to pożyczył, dlatego że wiecie o tym, że ja właśnie chcę z dziećmi podróżować po Europie, na przykład do Niemiec zwiedzić zoo, do Pragi zwiedzić zoo, czy tutaj Wrocław okolice, więc chciałem tutaj no, zaznajomić się, może tutaj po prostu coś będzie więcej, ok? Aha, czyli tak tutaj sobie. Eliza, o, proszę bardzo. Eliza Orzeszkowa, proszę bardzo. To jest, przypominam, Sąd Okręgowy Wrocław, biblioteka. To jest biblioteka, więc o, tam są książki, nie wiem, czy będzie widać. Tam są książki, więc tu jesteśmy. Tada! Więc kochani, zobaczmy, co tu jest, ok? Jaki to jest numer? Gdzieś coś tutaj będzie. Jakaś data, 8,5 złotego. Więc sobie tutaj przeglądamy książki, a tu jest podręczny słownik polsko-niemiecki, więc skąd oni wiedzą, że aby podróżować do Niemiec i okolice, wypadałoby znać ten język niemiecki jako tako, chociaż w jakiejś takiej no postaci zjadliwej, bym powiedział. Ok, więc właśnie chciałem się no, nauczyć tutaj trochę tego no, niemieckiego. Pustelnia Parmeńska, Parmeńska. Pustelnia, taki dziwny tytuł, czyli tak, co tu jest? Wenus z patelnią. Wenus z patelnią.